Cześć, witam na swoim kanale. Jak widzicie, tulipany pięknie kwitną. Niektóre już przekwitły, ale dostałem dużo pytań odnośnie takich tulipanów, które Wam w tym roku nie zakwitły. Tutaj akurat na tym rozsadniku, na rabacie, takiego przypadku nie miałem, ale zaraz, zaraz Wam pokażę miejsce, gdzie mam po prostu wsadzone małe cebule, które były sadzone po to, żeby podrosły. I w tym filmie pokażę Wam, co z nimi zrobić, żeby w lipcu, w sierpniu je wykopać i żeby można było je wtedy przesadzić, żeby ładnie kwitły. Film nagrywam dwudziestego kwietnia. Dziś akurat pogoda się sprawdziła. Pada deszcz, nawet pada śnieg. Tak więc jest dwa stopnie ciepła tylko. A tu mamy te tulipany, które wzeszły, mają po jednym liściu i najzwyczajniej w świecie one nie zakwitły, bo mają za małą cebulę. I na takie właśnie tulipany teraz należy zastosować nawóz, a nawozem może być mocznik. Rozsypujemy wkoło tych cebul, nie przy samych, tylko nieco dalej, mocznik, e, który zawiera azotu czterdzieści sześć procent. Dzięki temu wspomożemy wzrost tej cebuli, żeby w przyszłym roku nam ona ładnie zakwitła, żeby ładnie zdobiła naszą rabatę. Jeśli byśmy zostawili ją tak jak teraz, jak tutaj jest, to z tej cebuli ona by pomału rosła. Tu jest słaba ziemia, bo to jest w większości żwir, piach. Jest wymieszany z taką lekką, lekką ziemią, ale to jest bardzo ubogie podłoże. No i jeśli chcecie swoje cebule od tulipanów, ale nie tylko od tulipanów, podpędzić, żeby one były większe, żeby były, nabrały masy, to należy właśnie teraz zastosować nawóz, nawóz z mocznika. To pomoże, zastymuluje te, te cebule do lepszego wzrostu. No ja tego nie będę dzisiaj robił, ponieważ bardzo mocno, dość mocno pada.
i ten nawóz byłby za szybko pobrany przez roś-, przez cebulę i mogłoby by im to zaszkodzić. Ja poczekam do poniedziałku, żeby po prostu tempa-, pogoda się uspokoiła, już bez opadów było i na taką wilgotną ziemię rozsypię, rozsypię nawóz i będę czekał po prostu, żeby te cebule trochę podrosły. Na co należy jeszcze zwrócić uwagę, to to, żeby wykopać cebulę, kiedy liście jeszcze będzie wiadomo, gdzie są. Bo jak zwrócicie uwagę, przyjrzycie się tulipanom, to po pewnym czasie, w czerwcu, na przełomie lipca, w zależności jakie mamy temperatury, po prostu tulipany giną i wtedy nie możemy ich znaleźć, trzeba czekać do przyszłego roku, żeby je wykopać. Lub będziemy przekopywać po prostu cały teren, żeby znaleźć kilka cebul. Co też nie jest zbyt dobre, bo istnieje zawsze ryzyko, że łopatą uszkodzimy cebulkę. Dlatego wszystkie prace przy tulipanach wykonujemy, gdy jeszcze widać, gdzie są liście. Nawet one mogą się położyć, ale wiemy, gdzie są. Tak więc nie przedłużając, mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania i do oglądania innych filmów. Na razie, cześć.